Witam serdecznie, z tej strony Matej. Zapraszam Was na kolejny odcinek serii Mam Gadane. Mamy dzisiaj poniedziałek, piąty dzień czerwca. Znów poranek i znów siedzimy na polu kukurydzy. Może niekoniecznie siedzimy, ale jeździmy. No i co się dzieje? Dzieje się to, że tak jak wspominałem, że chciałbym zrobić oprócz odchwaszczania jeden zabieg z odżywką i na tym zakończyć to wszystko. Także życie szybko zweryfikowało moje niecne plany, albo może nie niecne, tylko po prostu moje plany. No i niestety 4 dni po zabiegu herbicydowym no przyszły przymrozki. Tak, przyszły przymrozki w czerwcu, co niesamowicie mnie zaskoczyło, nie tylko mnie. No ale co to oznacza? Oznacza to, że musimy ratować kukurydzę. Kukurydza zrobiła się czerwona, skręcać się zaczęła momentami od tego mrozu, może nie było tam jakoś wielce, ale koło tego zera gdzieś tam się zakręciło, już starczyło. No i tak jak mówię, planowałem jechać na raz z odżywką, tak mam dwa zabiegi. No co poradzę? Generalnie nie zmieni się w dużej mierze zawartość, skład tego, czym pojadę, ale o tym za moment. No ale trzeba dwa razy jechać. Jedyny z takich zmian, jedyna to jest to, że dołożyłem do dzisiejszego zabiegu stymulator wzrostu Superplon K. No oprócz tego czym lecimy? Oczywiście lecimy cynkiem i tutaj na pierwszy strzał idzie około 220 gramów. Bor na pierwszy strzał około 130 gramów. Tak jak mówiłem, 0,6 Superplonu K oraz 1,5 litra Basfoliaru 36 od Adobu. I tym samym właśnie w ten sposób przeprowadzamy pierwszy zabieg, jeśli chodzi o odżywianie. Generalnie to jest pół dawki, którą planowałem sobie po prostu gdzieś tam wypryskać. No ale mówię, no trzeba ratować. Na razie zdecydowałem się właśnie na połowę dawki. Z racji, że nie jest jakaś duża ta kukurydza i no trudno, poczekam jeszcze ten jeden raz, jak będzie większa, to przelecę drugą częścią i tyle. No a na dziś, chociaż żeby już zaczęło sobie coś tam jeszcze pobierać, zarówno mikro i mikroelementy, jak i właśnie jakąś tam Klasycznie cynkiem i borem odżywić, no to na to się zdecydowałem i tyle. Z dalszych kłopotów widzę, że gdzieś tam w tej części działki, na której jeszcze niedawno rosła trawa, pojawiły się dziki. Tu coś, czego dawno nie było. No ale znowu są skurczybyki i teraz zobaczymy, co tu będą, czy będą mocno broić, ale od tego zależy nasza reakcja. Za moment pokażę w sumie, jak to wygląda już sama roślina. No i tyle, nie ma się co więcej spuszczać, działamy. Generalnie dorzuciłbym aminokwasów, no ale co, no nie miałem na miejscu i musi się bidulka obyć bez niestety. Za moment pokażę, jak to wygląda już na polu. Generalnie, tak jak mówiłem, że było duże zachwaszczenie, jeśli chodzi o komosę białą i tak dalej, no zabieg herbicydowy pięknie zadziałał już po 4-5 dniach to już było wszystko wygięte, także no tu w tę stronę jestem naprawdę zadowolony. Słonko budzi się do życia, godzina 4:30, ja sobie śmigam od jakiegoś czasu na polu. No i co? Idziemy się na zewnątrz. No a czemu w pierwszej kolejności tutaj tak oberwała kukurydza? No bo tak jak cały czas jak mówię, no zimne są te gleby, na których siejemy kukurydzę, te moje kukurydzianki. No i w pierwszej kolejności zawsze jak są takie późniejsze przymrozki, w pierwszych kolejnościach zawsze tam obrywa, jeszcze zazwyczaj obrywa konstelacja, na którą tak najbardziej liczę. Co tu jeszcze chciałem dodać? A no chciałem dodać to, że przy kręceniu tego materiału nie oberwał żaden kukurydz.
No i mamy piękny poranek, a kukurydza, tak jak mówiłem, oberwała. O, tutaj widać, jak oberwała od mrozu. Zaczęła się gdzieniegdzie skręcać. O, tutaj pięknie, mam nadzieję, że widać przebarwienia, kolory, jakie zaczyna nabierać pod wpływem właśnie tego, że oberwała. O.
Tutaj gdzieś się wykręca. Tu, tam, o tutaj pięknie widać. Czerwona, fioletowa jakaś zaczyna się robić. No i co, no ratujemy, robimy co możemy w zasadzie. No szkoda tyle pracy poświęcone, żeby to teraz no się zmarnowało, nie? No, można by było może i poczekać, no ale no reaguję w ten sposób. Robię tak, jak uważam i wszystko. Słonko wstaje, a ja lecę dalej.
No i w ten sposób właśnie zareagowałem na sytuację, która mnie zastała na polu. Nie ma tutaj co dużo mówić, odcinek krótki o tym, jak sobie ja z tym radzę, że kukurydza dostała lekko przymrozku. Dodam jeszcze raz czerwcowego, co jest wielkim zaskoczeniem. No i co? No mam nadzieję, że aż tak to się nie odbije na samej roślinie, ona będzie mogła sobie znów spokojnie żyć. Mam też nadzieję, że w końcu popada, bo znowu się robi tragedia, ale no jesteśmy jakby do tego przyzwyczajeni. Tak się cieszyliśmy na wiosnę, że jest woda, a ja byłem takim raczej pesymistą w tej kwestii. No i tyle ode mnie. To był kolejny odcinek serii Mam Gadane. Do zobaczenia w kolejnym. Cześć!